Moje uszanowanie. Przeczytam Państwu felieton, który napisałem 17 sierpnia, oczywiście do polityki. Tytuł felietonu Łyżka dziegciu. Szybko, bezczelnie i aby się udało. Czyli na wydrę. Tak to kiedyś nazywano. Rabuś wyrywał kobiecie z rąk torebkę albo facetowi portfel, mieszał się w tłum na ulicy i było po sprawie. Skóra mi cierpnie, gdy sobie pomyślę, że dziś na wydrę rządzi się Polską. Grube miliony zapłacone przez Ministerstwo Zdrowia byłemu handlarzowi bronią za respiratory, które przeszły już do legendy, ale jeszcze nie doszły do szpitali. 70 milionów na wybory Sasina. To się w fizyce relatywistycznej nazywa anihilacja materii. Na bezużyteczną elektrownię w Ostrołęce straciliśmy 2 miliardy. Wymazano je z budżetu gumką, myszką. Ta gumka już wkrótce będzie eksponatem otwierającym wielkie, patriotyczne Muzeum Techniki Prawa i Sprawiedliwości pod hasłem Błędy przekuwamy w sukces. W przeddzień stulecia Bitwy Warszawskiej 14 sierpnia obradował Sejm. Jak wiadomo, nie udało się PiS-owi zbudować zaplanowanego z okazji tej rocznicy muzeum w Ossowie, ani żadnego innego pamiątkowego monumentu, ani nawet nie udało się otworzyć mostu południowego przez Wisłę. Nic. Postanowiono więc uczcić ją inaczej. Zwołano komisję sejmową i podczas 7-minutowych obrad partia rządząca wraz z Koalicją Obywatelską spokojnie, bez kłótni i sporów ustaliły, by podnieść uposażenia parlamentarzystów, prezydenta i samorządowców. Około 40%, a miejscami nawet 100%. Ustawę ciupasem dostarczono do sali obrad i 20 minut później prawie 400 posłów gromkimi brawami przywitało pierwszą jaskółkę Zgody Narodowej. Rzecz jasna, za jaskółkę była przebrana wydra. Że był piątek, więc hej ho, hej ho, do domu by się szło na weekend.
W sali sejmowej zostało kilkunastu, no może 30 posłów. Puste fotele przywitały rzecznika praw obywatelskich Adama Bodnara, który wygłosił sprawozdanie ze swej pięcioletniej, właśnie kończącej się kadencji. Bardzo krytycznie odniósł się do zmian wprowadzanych przez dzisiejszą władzę, zwłaszcza ograniczających wolności obywatelskie. Ale po co? Po takim radosnym finansowo zakończeniu obrad dosypywać sobie łyżkę dziegciu do tak miłego sierpniowego wieczoru. Ta łyżka dziegciu, czyli łyżka gorzkiej prawdy, powinna stać się lekturą obowiązkową. Jednak się nie stała. Dlatego, gdy słuchałem profesora Marcina Króla, wygłaszającego opinię, że do Polski wtargnęło zło, a cała nasza dzisiejsza klasa polityczna nadaje się na śmietnik historii, to nie widzę powodów, by kłaść rejtanem. Dlaczego Koalicja Obywatelska dała się podejść PiS-owi tak nieuczciwą propozycją? Zamiast urządzić konferencję prasową o nabijaniu sobie kabzy przez rządzących i oklepaniu biedy przez nauczycieli czy ludzi zwalnianych z pracy z powodu pandemii, sama bezwstydnie nadstawiła kieszeń. Jarosław Kaczyński tylko zaciera rączki i zwija się ze śmiechu. A zapewnieniami Borysa Budki, że w piątek być może zrobił źle, ale już od soboty zaczął się wsłuchiwać w głosy opinii publicznej, można sobie wytapetować przedpokój. Zupa się wylała i żadne ścierki nie pomogą. Daliście ciała w najgorszym momencie, jaki można było sobie wybrać. Krokodyle łzy, gdy się zrobiło coś na wydrę. To jest dopiero ogród zoologiczny. Naiwny jestem. Oj, naiwny. Od tylu lat z rzężącą Platformą Obywatelską się wożę. Jeżeli Rafał Trzaskowski nie odważy się pójść samodzielnie za głosami 10 milionów swoich wyborców, jeżeli nie skrzyknie najlepszych specjalistów ekonomii, zdrowia, edukacji czy socjologii społecznej, czarne przewidywania Marcina Króla mogą się spełnić. Zło nas zadusi. Trzeba nam rozmów prawdziwych, dyskusji, sporów, powietrza, powietrza wolnego od jadu, nowych, potężnych łbów i nierdzewnych charakterów, a nie roztytych wydr. Dziękuję.